Do you believe me when I say your love is taking me away every day?
'Cause I know nothing's forever, but we'll stay together, and my arms are open wide. 'Cause we play in team, we play together, reaching to the sky. 'Cause we play in team, us forever. We're flying up so high. 'Cause we play in team, we play together, reaching to the sky. 'Cause we play in team, us forever. We're flying up so high, playing team.
I jak tam, panie morderco? Ja nie zabiłem Harada, musisz mi uwierzyć, ale ja ci wierzę, wierzysz mi, to dobrze, wierzę, bo to ja zabiłem Harada i zwaliłem winę na ciebie. Co, dlaczego? Żeby przejąć jego koźnie i nie pójść do paki. Ty sobie powisisz na sznurze, a ja będę bogatym kowalem. A teraz żegnaj, a na ostatnie pożegnanie, straż. Więzień mnie zaatakował. Ale był za słaby i teraz leży, hehehe. Dzień dobry. Czego pan chce? Chodzi mi o tego człowieka, co zamordował Harada. Nie wolno mi udzielać takich informacji. Proszę stąd natychmiast wyjść, ale won stąd. Ale debilny płaszcz, coś ty kurwa powiedział. Dobrze słyszałeś. Teraz pożałujesz. Zdychaj, gnido. A masz. Mogłeś być milszy. A to jesteś. Kim jesteś? Nieważne kim jestem, ważne, że jesteś wolny. Chodź za mną, jeśli chcesz odzyskać wolność.
Ło kurwa, a co to się stało? Kim wy kurwa jesteście? Nie mamy teraz czasu na pogawędkę. Chłopaki, spadamy stąd. Plan ucieczki 15b. Chwila, co to znaczy, że dostaniesz po mordzie? Już, już, już. Spadamy stąd. No cholera, ale boli. Niech ja tylko dorwę tego gnoja. Czemu zawsze budzę się w takich dziwnych miejscach? No obudziłeś się w końcu. Idź porozmawiaj z moim kolegą, znasz go, w mieście ci przyłożył hehe. Aha, i nie waż się wracać do miasta. No chyba, że chcesz wisieć. Gdzie jak ona jestem? A to jest ten cfel. No witam wśród żywych hehe. Teraz mi wszystko wyjaśnisz. Nie, najpierw idź do chaty, jest tam kosza, miecz i zbroja, przebierz się i wtedy pogadamy. Oto jest. Ciekawa ta zbroja, fajny miecz. Ej, nie podglądać. Zboczeńcy jebani. Ciekawy ekwipunek, ale mógł być lepszy. No dobra, idę do tego zgreda. No od razu lepiej. Jeśli chcesz, możemy teraz porozmawiać, bo widzę, że masz kilka pytań. No dobra, po pierwsze, kim ty jesteś? Nie mogę ci jeszcze tego powiedzieć. Dlaczego? Później ci powiem. Jakie jest kolejne pytanie? Dlaczego mi pomogliście? Tego też się dowiesz, gdy tylko ukończysz drogę siedmiu kroków. Jaką znowu drogę? Droga siedmiu kroków to droga prowadząca do prawdy przez szereg wyzwań, które będziesz musiał przejść. Ale co to znaczy? Musisz ukończyć 7 etapów, którym towarzyszą różne zadania. Pierwszy to odwaga, drugi to honor, trzecim jest szacunek, czwarty to mądrość, piąty to wiedza, przeznaczenie to krok szósty, ostatnim krokiem jest poświęcenie. Gdy ukończysz te wszystkie etapy, to poznasz prawdziwą prawdę, ale kiedy to nastąpi, to już zależy od ciebie. Test zaczyna się jutro. Radziłbym ci potrenować walkę i uspokoić swój umysł. Czy to już wszystko? Chyba tak. No dobra, a i jeszcze jedno. Traktuj mnie z szacunkiem, bo to ja cię ocaliłem, gdy zaatakowali cię bandyci. Dobra, mam jeszcze inne sprawy na głowie. Pośrodku jeziora jest wysepka, jest dobra do trenowania. Test zacznie się jutro rano przy gospodzie Jędrna do Harpii na północy.
No dobra, to trzeba zaczynać.
Times of persecution's just begun. Ever since it started on Kristallnacht 38, when liberty died and truth was denied, sent away on trains, sent on a one-way trip to hell. Enter the gates, awaits.
Ach, no dobra, jeszcze raz. Wypad z wera. Zmęczony jestem. No dobra, czas ruszać. O, to są. No dobra, jestem. Dobrze, zaczynajmy drogę siedmiokroką.